Zawsze licz tylko na siebie. Jest wielu ludzi, którzy bezinteresownie ci pomogą. Pamiętaj, jeśli ktoś dla ciebie coś robi.
Dzisiaj mamy wielki finał Orkiestry Świątecznej Pomocy na rynku w Bielsku. Już gramy, tak, słychać za mną muzykę, jest coraz więcej ludzi, słoneczko wyszło, więc wszystko wskazuje na to, że nasza impreza się uda. Serdecznie zapraszam, bo warto. Będą jeszcze inne zespoły równie energetyczne jak ten, który w tej chwili jest. Jest grochówka już gotowa, jest masa fajnych atrakcji, dobra atmosfera, jest tylko zapraszam.
Czy jesteś tam, gdzie nigdy nie jest zimno? Czy jesteś tam, gdzie nie spadają łzy?